A czemu wy tak go lubicie słuchać? Dlaczego?
To my sami nie wiemy, bo gada coś takiego, co słyszymy my w sercu.
Skąd przyjechaliście?
Kopenhaga.
Przemyśla. Przemyśleliście to? Słowacja. Słowacja. Jest Podlasie godnie reprezentowane. Nie tylko przez Białystok. Cześć braciaki. Cześć. Słuchaj, trzeba catering na 1000 osób zrobić. Ogarniemy? Ale tak na raz? <laughs> Na raz. Słuchaj, czy ty zauważasz ten problem, że młodzież teraz więcej czasu spędza, wiesz, w świecie wirtualnym, prawda? W telefonach, a nie...
Sama atmosfera i to, że chce się tu być.
Tęskniłem za tym, żeby się z księdzem Dominikiem zobaczyć po raz któryś z chłopakami. Szkoda, że nas tu że nie możemy być całą ekipą, bo byśmy, wiadomo, zagrali bardziej po sercach.
Ja nie mogę nie przyjechać, to karmi. To wystarczyło.
Będziemy poznawać serce króla, który jest największym z królów Izraela. Serce króla, który jest zdumiewającą postacią. Bóg stwarza każdego z nas w sposób jedyny i niepowtarzalny do jedynej i niepowtarzalnej relacji z Nim. Ponieważ ja sam ze swojej istoty jestem wyjątkowy i niepowtarzalny. I teraz całe moje życie to odkrywanie z dnia na dzień tej wyjątkowości i niepowtarzalności.
Patrzy ksiądz na naszą wspólnotę i co ksiądz widzi?
Piękny kościół. Piękny kościół, który jak wojsko idzie najpierw zmagać się ze swoimi grzechami, a później ze grzechami całego świata. Bogu niech będą dzięki.
Miłość do ludzi toruje nam drogę do miłości do Boga. Nie możemy kochać Boga, nie kochając ludzi.
Bogurodzica po prostu w wykonaniu mężczyzn to jest nie do opisania słowami, no wręcz. No. Drugi Grunwald.
Matka Boża po prostu zabrała mi alkohol, jak przeszyła mnie i po prostu zabrała mi to. Wiele takich dzisiaj było odpowiedzi, które były tylko potwierdzeniem tego, co w moim życiu się działo.
Ja jestem pierwszy raz, dopiero się formuję, ale czuję, że to jest moje miejsce.
Jestem z wami.
<laughs> Siostro, proszę nam otworzyć bramy nieba.
Ale uniemożliwiacie mi to.
Bracia, nie wiem, czy słyszeliście, za darmo są świadectwa Lenczewskiej tam. Za darmo.
Za darmo?
Tak, tak. Bracie starosto poznański, czy zgodnie z maksymą darmo dostaliście, darmo dawajcie, te świadectwa można?
Bardzo serdecznie proszę.
To wspaniale, to bardzo dziękuję, Bóg zapłać. Poproszę o klucz do tajnego archiwum.
Bez maseczek jeszcze. Bez tego.
Proszę, i można tam sobie...
To siostra trochę jak święty Piotr.
Tak,
U bram. Jak ty odbierasz te wyróżnienie, że na najwyższym poziomie dzisiaj możecie przeżywać te spotkanie?
Bardzo się z tego cieszę, chociaż wolałbym też być bliżej.
A co trzeba było zrobić, żeby trafić do loży VIP-ów?
<laughs> Uśmiechać się.
To poprosimy szeroko.
Dla Jego bolesnej Wielu z nas przez całe swoje życie ma problem z poczuciem swojej wartości. Ciągle porównujemy się z innymi. Chcemy być tacy jak inni, którzy nam imponują. Ale najpiękniejsze fundamenty poczucia swojej wartości to zrozumienie tego, że ja jestem już z istoty swojej, będąc stworzonym przez Boga, inny.
Szczęść Boże, bracia.
Szczęść Boże.
Ale wiecie, że ostatni będą pierwszymi, a pierwsi, prawda?
Ostatnimi. Dlatego nie usiedliśmy w pierwszej ławce.
Bo nie okazali się wiernymi w małych rzeczach.
Niezastąpieni członkowie grupy medialnej WMTV, Sepcio, Grzesiu.
Witam. Witam.
Kto tu dźwiga jeszcze z nami?
A nikt taki.
Rudy to chyba Król Dawid, nie? Panie prezesie Jacku, czy prezes ma jakieś specjalne potrzeby, które byśmy chcieli tutaj przedstawić teraz publicznie decydentom wspólnoty?
Wszystko jest dobrze.
Może by jakieś solidniejsze krzesło by się przydało, czy coś?
Owszem, czemuż nie, prezesowi też należy się.
Też bym chciał mieć, wiesz, takie owoce mądrości, prawda? To długo się to pielęgnuje.
No chwilę, chwilę, tak powiem ci, no z 3-4 miesiące trzeba.
Czym smarować?
Smarować masłem, margaryną.
Bracie Wojtku, którą pozycję tutaj ze swego księgozbioru najbardziej polecasz i rekomendujesz? Słucham? Powiedz to głośno, bo to będzie moja żona oglądała.
Królowo Małżeństw oczywiście, nieprzymuszany.
Oczywiście właśnie.
Tak, bestseller, hit, polecamy.
Ty jesteś taki bardziej Dawid czy bardziej Goliat?
Na razie jeszcze Goliat, ale mam nadzieję, że Dawid będzie.
A dlaczego Mielec? Przecież Mielec rymuje się z cielec, a wiemy dobrze, co cielec oznacza.
No ale cielec to nie kętrze, no trudno, no.
Podejrzewam, że legionowo.
Tak?
Legionowo, nie? Pokornie klęczą, to są wojownicy prawdziwi. A jak tam wasz koordynator się spisuje?
Wspaniale, wspaniale. Lider jest the best.
Spokojnie, nie obejrzy tego, mów jak jest.
I z tym się zgadzamy, co gada i jest tam ten sam spirit, ten sam duch, hej? Także dlatego. I dlatego nas to łączy wszystkich tak razem. I dlatego te wszystkie mężczyźni są dlatego, że ten sam spirit jest w naszym sercu i to same poczucie. Także pozdrawiamy ze Słowacji.